Wchodząc do takiego pokoju przesłuchań, powinien mieć świadomość od razu, że łatwo nie będzie. To są tak istotne elementy psychologiczne, nie wiem, ułożenie akt na biurku, położenie, położenie rąk, prawda, patrzenie w oczy. No to jest mnóstwo, mnóstwo takich elementów, które pomagają adwokatowi, prawda, czy, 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 czy funkcjonariuszom różnych tam, czy policji, czy służb w takich rzeczach. Ludzie sobie po prostu nie zdają w ogóle z tego sprawy. Naprawdę to byli niebezpieczni ludzie, nie? I szczelna była. To jest te, ten półświatek był po prostu szczelny. Ten półświatek był po prostu szczelny. Przychodzili sobie i sobie zamawiali y, najdroższe y, trunki, jedzenie i tak dalej. Przychodziła kelnerka czy kelner, mówi, że rachunek. On spadaj, nie? Haracze, nie? Yy, no, notorycznie kradzieże samochodów, nie? Tutaj oni tam słyszę w tych różnych tam wypowiedziach i komentarzach, no bo Mikosz, prawda, on kradł samochody Niemcom, i, i, ale to człowiekowi robił krzywdę. Bo w ogóle Gdynia ja tutaj była bardzo niebezpieczna. Wedle mojej oceny to Gdynia była bardziej, yy, mówię o półświatku Gdyńskim, nie?
Tak.
Była bardziej, yy, bardziej niebezpieczna od Gdańska i, i, i Gdańsk się bał Gdyni, nie? W jednej kieszeni miał dwadzieścia i w drugiej dwadzieścia, czterdzieści tysięcy dolarów, nie? W tamtym czasie za czterdzieści tysięcy dolarów można było bliźniaka kupić spokojnie.
No
I on mówi tak, zróbcie, zrób tak, podziel się z kolegami i niby, że ja, że pilnujesz i że, że, że ja ucieknę, nie?
Jaki jest obraz w dzisiejszych czasach, w twoich oczach policji? Mamy sytuację, w której komendant policji odpala granatnik na komisariacie, na komendzie.
Druga sprawa, sprawa zatrzymania Sergieja Synkiwa w hotelu, w tym, w dyskotece w Fantomie, to jak byłem w grupie operacyjno-śledczej dotyczącej zabójstwa Skotarczaka, tak?